Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z wakacyjnym tagiem. Z racji tego, że mamy wakacje, chciałam poodpowiadać Wam na takie wakacyjne pytania i może dowiecie się czegoś nowego, czego o mnie jeszcze nie wiedzieliście. No dobra, lecimy z tagiem. Pierwsze pytanie. Domek na plaży czy domek nad jeziorem? I to chyba chodzi generalnie o wakacje, nie tak czy chciałabym mieszkać w domku nad jeziorem czy w domku na plaży. Ale generalnie powiem Wam, że zdecydowanie wolę morze. Wolę morze od gór i od jeziora. E, wiadomo, że na Mazurach raczej w wakacje jest bardzo dużo robali, a no ja bardzo nie lubię robali, komarów i wszystkich takich innych rzeczy. Raz byłam na zielonej szkole właśnie na Mazurach w czerwcu czy tam w maju i niezbyt dobrze wspominam robactwo. No dobra, drugie pytanie. Jaki jest mój ulubiony wakacyjny sposób uczesania włosów? E, więc jeżeli chodzi o wakacje, to wiadomo, że wtedy są upały i, i raczej nie chce nam się chodzić w rozpuszczonych włosach, a nawet jakbyśmy chciały, no to raczej jest to prawie że niemożliwe, bo wszystko nam się wtedy poci i generalnie czujemy się, jakbyśmy miały futro na sobie zamiast włosów. Ja nie lubię chodzić w kitkach, nie lubię mieć spiętych włosów, ale wydaje mi się, że najbardziej lubię takie koczki tutaj e, upięte na... <clears throat> Boże, brakuje mi głosu. E, najbardziej lubię takie koczki upięte tutaj z jednej strony głowy jeden i z drugiej jeden. Wydaje mi się, że to jest bardzo dziewczęce i takie wakacyjne. <laughs> Czy łatwo się opalam, czy łatwiej dostaję poparzenia słonecznego? Ja generalnie mam taką karnację, która szybko się opala i raczej przechodzi ten <laughs> proces bezboleśnie, ponieważ mam taką oliwkową skórę, powiedzmy, że można tak to nazwać, przynajmniej jeżeli chodzi o ręce i o plecy. Od razu raczej robi się brązowa, nie mam takiego efektu przejściowego z czerwonego, z, tak, z czerwonej poparzonej skóry w brązową, tylko raczej opalam się od razu na brązowo. Czy kiedykolwiek zrobiłam sobie tatuaż z henny? Myślę, że tatuaże z henny jest to bardzo popularne, przynajmniej było bardzo popularne, kiedy ja byłam w gimnazjum i w podstawówce. I może nie co każde wakacje, ale bardzo często robiłam sobie tatuaże z henny. I to były różne, przeróżne wzory, ale częściej były wymyślone przeze mnie. Ognisko czy pływanie nocą? Um, hmm. Myślę, że kiedyś powiedziałabym pływanie nocą, ale teraz zdecydowanie <laughs> ognisko. E, tak, ognisko. Gdybym mogła pojechać gdziekolwiek na wakacje, gdzie by to było? Myślę, że jest dużo miejsc, które chciałabym pojechać i które chciałabym odwiedzić, ale jeżeli chodzi o wakacje, to raczej fajnie by było pojechać gdzieś, gdzie jest krystaliczna woda, krystaliczna, błękitna woda, jest plaża, czyli pewnie byłyby to jakieś wyspy, może Dominikana, może Karaiby, coś w ten deseń, jakieś tropiki.
Kostium jedno- czy dwuczęściowy? Jeżeli chodzi o basen, to zdecydowanie jednoczęściowy, a na plażę to jednak dwuczęściowy. Wakacyjno-makijażowy must have. Generalnie jak są upały w wakacje, nie lubię się malować, bo wtedy wszystko się spływa pod wpływem temperatury i tak dalej. Więc no... Myślę, że fajną rzeczą w wakacje są kremy B B z filtrem, um, które chronią naszą twarz przed słońcem i myślę, że to by był taki, można powiedzieć, must have wakacyjny. Ile było stopni w najcieplejszy dzień, jaki do tej pory przeżyłam? Kiedyś byłam na koloniach w Grecji i wiem, że tam było bardzo ciepło, ale nie jestem sobie w stanie przypomnieć, ile to było stopni. Ale ostatnio w Polsce w sumie wakacje też są bardzo ciepłe, więc myślę, że to było trzydzieści pięć może stopni najwięcej. Ale myślę, że na pewno nie więcej. Czy kiedykolwiek miałam wakacyjną miłość? No myślę, że każdy kiedykolwiek miał wakacyjną miłość, szczególnie dziewczyny, więc macie odpowiedź. Pierwsza rzecz do zrobienia na mojej wakacyjnej liście rzeczy do zrobienia przed śmiercią. Powiem Wam, że kiedyś zrobiłam sobie taką listę. Gdzieś tam jest zaszyta u mnie jeszcze w pokoju, ale wakacyjna... Hmm. Chyba nie mam tak, że, żeby rozgraniczyć tej, tej, tej powiedzmy pierwotnej wersji od tej, od tej drugiej wersji, ale myślę, że w wakacje no to fajnie by było właśnie pojechać gdzieś do jakichś ciepłych krajów, czy, czy nie wiem, czy chociażby do jakiegoś Los Angeles, do Stanów, do Meksyku, zobaczyć, jaka jest tam kultura i, i myślę, że to by można wpisać w pierwszą rzecz um, listy rzeczy do zrobienia przed śmiercią w wakacje. O Jezus, strasznie długa nazwa. No i kolejne pytanie. Długie czy krótkie włosy podczas wakacji? Ech. Na pewno krótsze włosy są wygodniejsze, pod tym względem, że możemy właśnie nosić je rozpuszczone, czy jak mamy takie krótsze włosy, one nam tak nie przeszkadzają, ale z drugiej strony długie włosy da się fajnie jakoś upiąć, e, wpiąć jakiś wianek, nie wianek wakacyjny i chyba jednak wybieram tak czy siak długie włosy. Czy maluję się, kiedy idę na plażę lub basen? E, ja generalnie jestem zwolenniczką malowania się wtedy, kiedy muszę, no powiedzmy kiedy muszę, tak? Kiedy idę do pracy, kiedy gdzieś wychodzę ze znajomymi, e, czy właśnie kiedy nagrywam, ale raczej wolę chodzić bez makijażu, wolę, żeby moja skóra <laughs> miała czym oddychać e, i generalnie, żeby nie przesadzać, kiedy nie trzeba. E, no i ostatnie pytanie, najgorsze wakacyjne wspomnienie. Hmm. Powiem Wam, że wakacje raczej kojarzą się z czymś miłym i nawet nie chce mi się jakoś przypominać jakichś złych wspomnień, bo to nie o to chodzi w tym. I w wakacje powinniśmy się cieszyć z wolnego czasu i z tego, że jest ciepło na dworze, z tego, że możemy gdzieś wyjechać z rodziną czy ze znajomymi i takie wspomnienia powinny nam zostawać w głowie, a nie te najgorsze.
E, więc może powiem Wam najmilsze wspomnienie, które mnie spotkało, w-, spotkało. Najmilsze wspomnienie, które jest związane z wakacjami. E, I wydaje mi się, że te ws-, takie najmilsze wspomnienia, e, są związane z tym, jak wyjeżdżałam co roku z moimi dziadkami i z moimi siostrami ciotecznymi i z moim bratem, mm, do pewnej miejscowości nad morzem i właśnie co roku tam jeździliśmy, co roku mogłam tam poznać nowych ludzi. E, to było przy plaży, więc mogłam chodzić na zachody słońca, wszędzie było pełno lodów i innych takich rzeczy. Więc myślę, że to są takie najmilsze wspomnienia z dzieciństwa. E, a w sumie drugie takie najmilsze wspomnienie to jest zeszły rok i moja praca i generalnie całe to, cały ten przebieg wakacji, jaki był jakoś, mimo tego, że nie było czasem łatwo, to bardzo fajnie wspominam ten okres. Em, no, mimo tego, że pracowałam, więc da się pracować i mieć miłe wspomnienia. <laughs> No. I tak, to było na tyle z tego tagu. Pytań nie było dużo, ale też kto by oglądał siedemdziesięcioośmiominutowy film, jak odpowiadam na jakieś pytania. E, mam nadzieję, że Wam się podoba. Jeżeli chcecie, to możecie mi w komentarzu odpowiedzieć na te pytania, które były w tym tagu. Bardzo chętnie poczytam. Albo jeżeli też nagrywacie filmy, to nagrać taki tag. E, i też fajnie by było go obejrzeć, z tego względu, że są wakacje. No i powspominać sobie niektóre rzeczy. Ja teraz z Wami się żegnam, bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!